Witam was, jestem kacp3rosik. Chciałbym was zaprosić do nowej serii na moim kanale. Będziemy sobie grać na tym serwie, IP w opisie oczywiście będzie. No i na wielu innych, na których będziecie chcieli. Na przykład mogę jeszcze grać na MCSKKF-ie. No i na innych. No to jest serwer PvP. Angielski, premium. No i zawsze tu jest bardzo dużo ludzi, teraz jest 8, 9 prawie. No to lecimy. Na pewno już tankują nas. Tam się leją. To jest akurat głupia mapka, której nie polecam. Bo jest ciemno jak w dupie. Lol, gdzie... Aha, tu jest most. Bo ja tu nawet nie wiem, z kim ja jestem. Czekajcie, rozjaśnię sam. Tak. Tak. Lol, co on taki? Jakieś poty ma. Kurde, jadłem. Dobra, ale fajnie się gra ogólnie. Fuck, jakaś pajęczyna tu jest. To trzeba ich przycisnąć, bo przegrywamy. Tam jakiś kolo, widzę. A, poszli już do niego. No powiedz, że naszym ucieknie ten. No lol, się przykampił. Jest. Pierwszy frag na filmiku. Dednie mnie, na luzie. No patrz, ucieka, jaka lama. Jaki lamus. Jeszcze z enchantem. Na mieczu. Jest, mam drugiego fraga. Na mostku się ich opłaca zrzucać. O, trzeci frag. Lol, ale mi dzisiaj fajnie idzie.
Jest, czwarty frag. Kurde, deadnął mnie teraz. Nie dałem rady, bo miałem mało życia. Zresztą widzieliście. Gdzie tam? No jak go nie trafiłem? Kilama, skakać nie umie. Kilamus. A, FPS spadają. Trz. Lol. Kilaks mnie tu wzięły. Lol, co się stało? Aha, to jest taka moc. You were decapitated. By jakiś tam koleś. On ma VIPa kupionego, no i teraz jestem. Poznikały mi itemy i nic nie mogę robić. Czy mogę na przykład... Czy nawet jak skoczę do lawy, to chyba nic mi się nie stanie. No tak. No tak jakby god moda. Tylko że wszystkie itemy mi zniknęły. Jak ja tego skilla nie cierpię. Albo zrobię reloga, to od razu będę normalny. No, już widać. Lol, ja ciągle... Teraz jestem w niebieskich, bo jak się robi reloga, to się drużynę zmienia. A, tank. Kurde, we czterech mnie cisną lamki. Czekajcie, muszę coś włączyć, bo coś mi się tu podupiło. Dobra już. Może weźmiemy sobie łucznika. A, biorę. Stąd raczej nie trafię, więc podejdę. Ała, ała. No i będziemy sobie tak w Minecraft grać, nie? Może jeszcze jakieś z innych gier zrobię, ale nie chce mi się jakoś. A, już myślałem, że... Yeah.
O, nowa mapa. Zaraz się wczyta, no teraz widzicie, ile tu luda gra. To są czerwoni, a niebiescy są tam, mają swój drugi pokój. Tam. O, fight. Jaka mapa? O, ta, to my teraz będziemy atakować zamek. Tu są specjalne pluginy na katapulty itp. No już widzimy, jak katapulty jadą. Tu widzicie? No i leci to tam. Taki kabel, to się ładuje. Tu można ustawiać, na przykład chcemy bardziej na dół. Czyli na przykład prawym to jest na dół, a plus to jest lewym. Tu w lewo albo w prawo. Na przykład teraz w lewo robię. Znaczy w prawo. Tam mam jakiś tam, jakąś, no taką. To jest to samo, tylko że... No tam takie tam. Teraz musimy szybko, bo to bardzo dużo zadaje obrażeń. Jakiś kolo. Ale co on mi tu może zrobić? On mi tu może poskakać. Kurde, ma zenchantowany miecz, widzę. Ale to nie robi jakiejś różnicy, bo ja bardzo dobrze walczę. Kurde, sprint mi się wyłączył. Fuck, lagi ten kolo ma. Dlatego tak. O, teraz ja mam laga, ścinkę. Lol. Okej. No, żal, lol. Na koło... Czekajcie, gdzie oni bramę mają? Bo oni, pamiętam, gdzieś bramę mieli. No to chyba od tej tamtej wioski strony. Tak, jest tam brama. Fuck, jakiś łucznik. I tu już ciśnie. Tylko że widać, że to jest jakiś nobek, bo strzelać nie umie za bardzo. Co oni tu se? Lol, ile ich się tu wyrespiło. Lol, we czterech. Najlepiej we czterech. <laughs> Żal mi nobów. Tu już widzimy, powoli się armata ładuje. Tu już jest załadowana. Lol, jaki lag. Żal. Nie wiem, o co z tymi lagami na tym serwie chodzi, ale są lagi. <laughs> Laga ma, jaki lag, jaki nobek. Jakie lagi kolo ma. Wiecie, maneta, kurwa. Pół, kurwa, tego. No i sorry za słowa, ale kolesie się wkurzają powoli. Tam nawet nie idę, bo ich tam za dużo jest. Lol. No pan nie widzi mnie, debil. Jaki debil. Dobra, we czterech, w pięciu może już se poradzimy. Mam gnoja. Yeah, pierwsza flaga. Jest druga. O nie, zabije mnie. Wiedziałem. Bo te dzieciaki za 2 kurde funty czy tam dolary se kupią zaenchantowany miecz i mają taki zacierz, nie? Jaki on ma? Jakiego sprinta kolo ma. Tu się brama otwiera, patrzcie. Jest brama zamknięta? Teraz, no teraz jest zamknięta. Kurde, już mnie tu cisną te łucznicy zasrani. Fuck, łucznik. Jak mnie to wkurza. Nie. Zapomniałem, że czerwonym jestem. Na kogo tu iść? Oni tu atakują, bo... No fuck. On se tu przechodzi, nie? Oni nic. Oni nie reagują, że on se tu wszedł, zabija, nie? Ale mnie zakręcił. Lol. Fuck, patrz, no nie, no jeszcze wygrał. No na pewno enchant sharpness. Dobra, ostatni dead i kończymy, bo to już trochę długie się robi. <clears throat> No nie aż takie długie, ale to miała być tylko zapowiedź. No, ale spoko, ostatni dead i kończymy. No kurde, no jeszcze nie trafiłem. Zajebiście.
Lecimy na nich. Lol. Ej, to jest ten, co mnie zabił, lol. Lol, jak mnie tu pocisł. Dobrze. Kończymy. To był pierwszy odcinek, zapowiedź z serii Minecraft. Może będziemy sobie na tym serwerze pykać. Albo nie wiem, albo co jeszcze możemy w coś pograć. Do usłyszenia.